Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. No i zaczynamy nowy film z ogrodu. Zaraz Wam pokażę, co tu dzisiaj będę robić. Jesteśmy tu przy tej mojej rabacie kwiatowej, którą niedawno jeszcze nie skończyłam do końca, ale będę ją... No i powstaje tutaj nowa ścieżka. Taką właśnie chciałam sobie zrobić. Jeszcze jest bardzo krzywa. Teraz muszę to wszystko wyrównać, podsypać sobie troszeczkę piaskiem pod tymi deskami, ale jeszcze sobie włożę czarną agrowłókninę, żeby mi przez te szczeliny potem nie przerastały jakieś trawy. No i będę próbować dzisiaj zrobić, nie będę tych desek malować, ale chcę sobie je opalić. Nie wiem, czy tam opalarkę. No i zobaczymy, czy uda nam się opalić po prostu te drzewo z zewnątrz, żeby je utrwalić troszkę, bo nie chcę malować farbami. Chcę, żeby było takie naturalne, takie właśnie surowe, można powiedzieć nawet takie zniszczone. Takie chcę, żeby było naturalne w ogrodzie. Dzisiaj nie tylko praca z ścieżką. Mam jeszcze zrobioną taką konstrukcję, którą sobie tutaj nałożę na skrzynię w warzywniku. No i dzisiaj jeszcze jest plan zmiana tej osłony tutaj przy warzywach kapustnych. Ta osłonka już jest tutaj za mała, te kapusty mają za mało miejsca. No i postanowiłam zrobić coś innego, takie nałożenie na skrzynię i uszyłam sobie taką prowizoryczną siatkę z fierany starej. No i zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać w praktyce, jak to będzie wyglądało. Tak wygląda taka nakładka na skrzynię. Jest takiego samego wymiaru jak skrzynia. Nałożę sobie to, wbiję do ziemi, a na to właśnie ułożę sobie siatkę. No i będzie na lata, myślę, służyć taka konstrukcja. Ale oczywiście przed tym trzeba zdjąć tą, posprawdzać, co tam się skrywa pod tą siatką, czy nie mamy tam jakichś ślimaków poukrywanych, czy jakieś nam tutaj się gąsienice nie zalęgły od motyli bielinków, bo wszędzie latają. Więc zdejmujemy siatkę i sprawdzamy, co tam się skrywa. Co tam w ogóle rośnie, to ja już nawet nie pamiętam. Wiem, że jakieś kapusty pekińskie, oczywiście zgryzione bardzo, ale zrobimy zaraz tutaj porządek i będzie o wiele lepiej wyglądało. A na koniec filmiku dołączę taki kawałek filmu z mojej ostatniej wycieczki, takiej wakacyjnej podróży jednodniowej do kopalni złota w Złotym Stoku. Pokażę Wam, jak tam wyglądało, co tam można zobaczyć, no i Czy warto tam pojechać? No i mamy konstrukcję nową daną do skrzyni. Ta wcześniejsza została usunięta, ta jest wyższa. No i teraz te kapusty śmiało mogą iść do góry, czy brokuły, bo tutaj mi został jeden brokuł. Ja myślałam, że to jest jarmuż, ale nie, to jest brokuł. Dwie kapusty pekińskie i dwie włoskie kapusty. Oczywiście jakieś ślimaki tam były, pozjadały mi liście, pogryzły, ale są pousuwane. Teraz przymierzę sobie tą firanę, <laughs> którą uszyłam. Jestem ciekawa, czy będzie pasować, czy nie będzie za krótka albo za duża. No i myślę, że kapusty będą miały więcej miejsca na rośnięcie, bo tamta podpora była już za niska. No i wszystko było takie pozagniatane, te liście. I nawet powiem Wam, jeden znalazłam tutaj seler. Seler korzeniowy między kapustą włoską ukrył się. Pamiętam, że go tutaj sadziłam właśnie, również przy kapustnych, więc jest jeden, jedyny seler korzeniowy, malutki, no ale sobie rośnie. No i dwie kapusty włoskie i pekińskie. Ta się jakoś przewraca. Muszę ją tutaj troszkę podsypać ziemią. No i to jest jakiś brokuł. No i tyle. I nie wiem, czy tutaj sobie nie dosieję jeszcze sałaty przed zamknięciem właśnie tej osłonki przed ślimakami. No i zakładamy firankę. Powiem Wam, wykorzystałam sobie taką starą firankę, która mi już nie była potrzebna, ale starałam się wybrać sobie taką, która ma najdrobniejsze dziurki, żeby jednak nic mi tutaj przez to, żadne owady nie przechodziły. Firanka jest taka drobniutka. Motyle raczej nie powinny, ślimaki również. Więc ubieramy. Zobaczmy, czy to będzie pasowało na tą konstrukcję tutaj pod kapusty. No i mamy ubraną firanę na osłonce, widzicie? A bielinek, motylek już tutaj lata. Jest ich w tym roku dużo, bardzo. No i tak wygląda. Z dołu mam zaczepione klamerkami tą firanę, przymocowaną do skrzyni drewnianej, a tutaj mam zrobione dwa zamki do otwierania. I zaraz sobie otworzymy, zobaczymy, jak to wygląda. Ale dość pasuje, choćby na styk wszystko.
I z tyłu jest również cała osłonka. Wcześniej była konstrukcja o połowę niższa, no a teraz mają kapusty i brokuły więcej miejsca, aby się dobrze rozwijać. I mam nadzieję, że ślimaki mi się pod to nie dostaną, choć tutaj mam wszędzie pozapinane klamerkami, ale różnie jest z tymi ślimakami. Ja już im nie wierzę, że się nie umią dostać. Wszędzie potrafią wejść, ale przynajmniej motyle nie wejdą. No a tak wygląda po odpięciu tutaj zamków. Również jest przewiew. No i mają kapustne, zobaczcie, jak dużo miejsca. No i sobie wysieję tutaj sałatę. Mam nadzieję, że tutaj ślimaki mi nie wejdą i nic nie zjedzą. No ale teraz zamykamy, żeby oczywiście motyle nie wleciały. To pozamykamy sobie tutaj szczelnie całą osłonkę. A tutaj zatrwiany. No i ścieżka ułożona. Teraz sobie opalę te deski, żeby były wszystkie w takim właśnie kolorku. Nie będę ich malować, tylko właśnie sobie je tak opalę. No i mamy ścieżkę gotową. Ścieżka przez rabatę kwiatową. Tam jeszcze sobie kawałeczek dołożyłam, ale to tak na razie prowizorycznie. Jeszcze nie wiem, czy to tam będzie. Może będzie gdzie indziej. Na razie tam pozostałe deski trafiły. No ale ścieżka na rabacie gotowa. Kochani, ja się z Wami żegnam. Życzę Wam wspaniałego dnia. No i do zobaczenia do następnego filmiku. Pa, pa, pa. A teraz jeszcze na króciutki film zapraszam z wycieczki do Złotego Stoku, do kopalni złota.